Witamy serdecznie. Z tej strony Szymon oraz Bartek, czyli część ekipy, która zarządza Socjomanią. W ten, myślę, jednak nieco nieszablonowy sposób postanowiliśmy odnieść się do tej sytuacji, która ma miejsce aktualnie na rynku, pokazać, jak się, jak na tą sytuację patrzymy, jak się do niej przygotowaliśmy i co możemy zaoferować naszym klientom, bo nasza oferta razem z zmianą sytuacji, którą mamy obecnie, również się, również się zmieniła. Czyli jak wygląda nasze spojrzenie na biznes w czasach pandemii? Po pierwsze, wewnętrznie, gdy się zastanawialiśmy nad tą sytuacją, która ma miejsce, doszliśmy do wniosku, że kwarantanna potrwa na pewno co najmniej do końca maja, czerwca. Myślę, że możemy, tak, tak, myślę, że możemy tutaj liczyć na jakieś takie delikatne em, zwolnienie z ograniczeń podczas wakacji.
Optymistycznie.
Dużo się mówi o tym, że od września, października może nastąpić powrót pandemii, więc tutaj znak zapytania, jak będzie wyglądała druga połówka roku, ale na pewno nie spodziewamy się tego, że w kwietniu czy tam początkiem maja ta sytuacja się zmieni. Myślę, że tutaj dla przedsiębiorców ta sytuacja na pewno będzie, na pewno będzie trudna. Po drugie, ze względu na to, że różne kraje w Europie i nie tylko w Europie, ale też na świecie w różny sposób walczą z pandemią, ta pandemia w różnych krajach rozwija się w różnym tempie, to też nie spodziewamy się tego, aby tutaj granice i europejskie, i te międzynarodowe zostały otwarte wcześniej niż na koniec roku, więc myślę, że musimy się przede wszystkim skupić na klientach z Polski i na tym, co możemy zaoferować klientom z Polski. To nie dotyczy tylko nas, ale oczywiście innych biznesów, które działają, działają na rynku. I ta trzecia rzecz, ponieważ nie wiemy, jak szybko będziemy w stanie, jakby to powiedzieć, wyłączyć ze społeczeństwa wirusa, czyli rzeczywiście spowodować, że albo będziemy na niego odporni, albo że w jakiś sposób oddzielimy osoby, które są zarażone. Mamy tutaj też, też takie przemyślenia, że to trwale zmieni zachowania konsumentów i jednocześnie to, to bardzo mocno wpłynie na to, jak wygląda oferta biznesu skierowanego do konsumentów.
Mhm. I tutaj obserwując rynki zagraniczne, ale też działania na przykład takich krajów właśnie jak Chiny, gdzie postęp tego wirusa jest w zdecydowanie dalszej fazie niż u nas, obserwujemy kilka takich podstawowych strategii, które przyjmują firmy w dobie właśnie koronawirusa. Pierwszą z nich są oczywiście oszczędności oraz maksymalna optymalizacja. Zatem niestety często idą masowe zwolnienia, natomiast no to jest jeden z tych obszarów. Drugi, który obserwujemy, to przede wszystkim taka strategia trochę na przeczekanie, czyli dopasowanie się do tych nowych realiów rynku, zachowań i potrzeb konsumentów. Czasami mniej, czasami bardziej udolnie. Niektóre biznesy starają się e, stosować różnego rodzaju pivoty, dostosowując swoje usługi czy możliwości produkcyjne do obecnych warunków. No i strategia numer trzy, czyli zwinne inwestycje i poszukiwanie szans rozwojowych. To też jest na pewno taki czas, w którym jesteśmy w stanie poświęcić go trochę więcej na rozwój, na rozbudowę wewnętrznych komórek w organizacjach. No i z tego też względu trzy takie główne propozycje i główne filary, które my chcemy zaproponować jako Socjomania w tym właśnie czasie.
Tak, podejrzewamy, że większość naszych klientów właśnie wybierze jedną z tych trzech strategii. No i my zastanawiamy się nad tym, co możemy klientom zaoferować właśnie w oparciu o te trzy strategie, czy na tych trzech strategiach się skupiliśmy i tak zbudowaliśmy naszą nową ofertę. Więc może po prostu przejdziemy do, do niej.
Ok, pierwszy z tych filarów, czyli oszczędność i optymalizacja, gdzie mamy kilka gotowych rozwiązań, którymi jesteśmy w stanie wesprzeć naszych klientów, czyli pierwsza rzecz, a więc audyty efektywności. Mamy tutaj na myśli przede wszystkim komunikację, ale też na przykład działania reklamowe. Z tego względu to jest bardzo dobry czas też na optymalizację tych kosztów, no ponieważ każda złotówka się liczy. Z drugiej strony to jest też weryfikacja i audyty działań podwykonawców, ale też zespołów wewnętrznych. Wydaje nam się, że to jest dobry moment na weryfikację istniejących zasobów, sprawdzenie ich skuteczności, co wiąże się też bardzo często z dodatkowymi potrzebami wymiany tego zespołu lub też rekrutacji. Z tego względu oferujemy też usługi między innymi na przykład body leasingu, czyli wynajmu w cudzysłowie osoby, która przejmie jakąś działkę marketingu lub zweryfikuje od wewnątrz, w jaki sposób te komórki funkcjonują. Z trzeciej strony taki obszar, który widzimy jako bardzo istotny, to jest obsługa klienta, która w tym czasie szczególnie przenosi się do kanałów digitalowych, dlatego też oferujemy wsparcie w optymalizacji procesu obsługi, ale też implementacji <clears throat> narzędzi, które no, przyspieszą i usprawnią właśnie te procesy kontaktu z klientem, ale też jego doświadczenia.
Tak, drugi filar, który wskazaliśmy, czyli takie swoiste przeczekanie i dopasowanie, no to na ten filar przede wszystkim składają się szkolenia, które te wielu naszych klientów zna do tej pory. One oczywiście przeniosły się do świata wirtualnego, przeniosły się do online'a. Mamy tutaj dwie wersje tych szkoleń, czyli takie szkolenia, które nagraliśmy wcześniej i one są pewną formą gotowca, do których można sobie wykupić dostęp za stosunkowo niewielkie pieniądze, oraz webinary, podczas których tak samo jak na naszych szkoleniach w świecie realnym spotykamy się z niewielką grupą osób. Przez dwa dni czy przez jeden dzień, w zależności od szkolenia, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Łączymy się po prostu zdalnie i już teraz po pierwszych realizacjach takich webinarów mamy bardzo dobre opinie od naszych uczestników, więc myślę, że taka forma też przyjmie się tutaj na stałe.
Ja myślę, że tutaj warto też wspomnieć, że prowadzimy też szkolenia i kursy w takiej metodzie blended learning, czyli w tym przypadku zarówno spotkania z trenerem, które odbywają się w formie webinaru, które są uzupełniane później na przykład kursem, który jest już w jakiś sposób nagrany i zakończone później też webinarem z trenerem, który odpowiada na wszystkie pytania, które pojawiły się być może w trakcie oglądania tego materiału nagranego wcześniej.
Mhm. Mhm. Tak, staramy się zrobić wszystko, żeby ta atmosfera podczas szkoleń online'owych przypominała co najmniej te szkolenia, które były w świecie realnym, które mieliśmy bardzo dobrze, dobrze dopracowane, więc dajemy tutaj w tym zakresie z siebie wszystko.
Dla większych organizacji, szczególnie dla tych organizacji, które szukają programów dopasowanych stricte do swoich potrzeb i do większych zespołów, przygotowaliśmy tutaj programy edukacyjne realizowane zdalnie. One są realizowane za pomocą naszej platformy L M S, czyli przygotowujemy dedykowany program roz-, rozwojowy dla zespołu w takim zakresie, w jakim umówimy się z klientem. Mamy pełną możliwość analizy dostępu do platformy, e, pełną możliwość przydzielenia punktów, analizy tego, czy użytkownicy korzystają z tego dostępu i czy rzeczywiście ta wiedza przez nich jest wykorzystywana. Czyli możemy też tutaj robić wszelkiego rodzaju testy, czy też wystawiać na przykład certyfikaty online. E, Bardzo ważnym elementem jest też ta przestrzeń, którą tutaj, e, widzicie za nami. E, Nasze sale szkoleniowe aktualnie zamieniły się w małe studia do nagrań. E, Wiemy, że wielu z Was nie tylko będzie poszukiwało takich, e, zewnętrznych trenerów, ale też będzie poszukiwało po prostu przestrzeni, gdzie możecie nagrać swoje materiały dla swoich klientów, swoich partnerów, swoich podwykonawców. Więc, e, biorąc pod uwagę, że my na pewno nie będziemy nagrywać codziennie, też spokojnie możemy pomóc Wam zrealizować tego typu, e, materiały.
Mhm. Dysponujemy też odpowiednim sprzętem do tego typu nagrań, do transmisji na żywo. Ehm, także tutaj jest cały pakiet, tak jak Bartek wspomniał, zarówno takie mini studio, jak i cały ekwipunek, plus nasza pomoc na miejscu w kontekście organizacji całego sprzętu, podpięcia i tak dalej.
Tak, e, ostatni element, e, tej części przeczekania i dopasowania to jest zdalne środowisko pracy. E, Socjomania, e, ma dwa biura, ale tak naprawdę nasza praca cały czas była taką pracą w terenie. My się przemieszczaliśmy pomiędzy klientami, jednocześnie mając u klienta po prostu swoje biurko i pracując zdalnie w Socjomanii, ale od naszego, od naszego klienta, więc, e, ta sytuacja zdalnej pracy jest dla nas czymś naturalnym. E, My dobrze się orientujemy w rytuałach, w, w różnego rodzaju procedurach czy narzędziach, które wspierają taką pracę zdalną, więc jeżeli Wasza organizacja nie była po prostu przyzwyczajona, czy nie miała szansy do tej pory wykorzystywać pracy zdalnej czy home office'u, my możemy Was tutaj wesprzeć w tym, jak tą pracę poukładać, tak żeby ona cały czas miała, m, taki charakter codziennej pracy i takich spotkań pomiędzy pracownikami, które te, są znane po prostu z biura.
Mhm. Z trzeciej strony mamy coś, czym zajmujemy się już od dawna w Socjomanii, natomiast coś, co według nas teraz szczególnie w takiej zwinnej formie jest bardzo potrzebne na rynku, czyli z jednej strony są to strategie e-commerce'owe, strategie B dwa B, strategie komunikacji, e, które wdrażamy też już w naszych wewnętrznych działaniach. Mianowicie część z Was pewnie wie, że jako zespół Socjomanii jesteśmy też współzałożycielami Handelka, więc lokalu gastronomicznego, gdzie w dwadzieścia cztery godziny uruchomiliśmy dostawy i postawiliśmy system e-commerce'owy. Z tego względu to jest też taki obszar, w którym zarówno zajmujemy się dla naszych klientów, ale mamy go też wypracowanego wewnętrznie na swoich własnych przykładach.
Znaczy myślę, że w tym kontekście <clears throat> w aktualnej sytuacji najważniejsza jest właśnie taka bardzo szybka i e, zwinna praca.
Mhm.
Nie ma tutaj przestrzeni na bardzo długie planowanie.
Jest przestrzeń przede wszystkim na egzekucję, szybkie podejmowanie decyzji i po prostu dostosowanie się do tej sytuacji, która aktualnie panuje.
No tak, tutaj każdy dzień się liczy, co obserwujemy na przykładach nas i naszych klientów. Natomiast jako kolejna odpowiedź na ten filar mamy też projektowanie usług i digitalizację organizacji.
Mhm.
To jest też trochę związane z między innymi na przykład z e-commerce'owieniem w cudzysłowie naszego lokalu gastronomicznego. Natomiast z drugiej strony wiemy, że jest sporo usług czy produktów, które rzeczywiście można w efektywny sposób przenieść do digitalu, zdigitalizować lub też wesprzeć ich sprzedaż czy dystrybucję właśnie poprzez komunikację digitalową. I tutaj wykorzystujemy różne metodyki związane na przykład z design thinking i service designem, które pozwalają usprawnić ten proces, no i właśnie w taki zwinny sposób wdrożyć go w różnych organizacjach.
Mhm, mhm. Na pewno wiemy, że zmieniające się zachowania konsumentów spowodują dużo większy nacisk na sprzedaż i oferowanie swoich produktów i usług w internecie. Myślę, że nie wszystkie branże już mają z góry odpowiedź na pytanie, jak można przenieść swoje usługi do internetu, więc tutaj takie właśnie zaplanowanie czy zaprojektowanie usługi i osadzenie jej w świecie wirtualnym będzie wielu podmiotom potrzebne.
Mhm, tak, szczególnie też w kontekście odbioru tego produktu na przykład przez konsumentów i pozyskiwania też różnych wartościowych informacji.
Mhm.
To znaczy internet jest, jest i będzie na pewno bardzo wartościowym źródłem pozyskiwania tych insightów, więc to na pewno też będzie bardzo istotne.
Mhm. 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 Okej, liczymy, że w tej krótkiej formie udało nam się przedstawić to, jak zmieniła się nasza oferta i co mamy Państwu do zaoferowania w tej sytuacji, z którą codziennie się, z którą się codziennie spotykamy. Myślę, że tak naprawdę każda przedsiębiorcza dusza wie, że nie może liczyć na pomoc państwa, tylko że musi liczyć przede wszystkim na siebie. My możemy Wam pomóc w tym, żeby odnaleźć się w świecie wirtualnym, przenieść tam swoje usługi i odpowiednio je też um, poprawić pod kątem efektywności, um, bo to w najbliższych miesiącach będzie naprawdę bardzo ważne.
Mhm, tak, z naszej strony to wszystko. Nasze kontakty mailowe wyświetlone są teraz na ekranie, także jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania, piszcie do nas śmiało. Łatwo jest też nas namierzyć na stronie socjomania kropka p l, gdzie znajdziecie nasze numery telefonów. Także w razie jakichkolwiek pytań jesteśmy do Waszej dyspozycji. Dzięki za obejrzenie tego krótkiego filmu i do zobaczenia w digitalu.
Pozdrawiamy.